Lokal Nieruchomości stawia pieczątkę na zdobytym już wcześniej tytule mistrza Ekstraklasy Sportowej Ligi Firm, tym razem wygrywając 6-4 z upojonymi Multitap. Ze mną jest Daniel z zespołu Lokalu Nieruchomości. Gratuluję Ci zwycięstwa, chociaż dzisiaj wcale nie było tak łatwo.
Zgadza się. Dzień dobry. Dzisiaj taki mecz, który naprawdę będziemy przez parę dni pamiętać, bo trzeba było sporo się nabiegać. Większość meczy, które graliśmy w tym sezonie, wygrywaliśmy w cuglach, można powiedzieć, z dużą przewagą, a dzisiaj bardzo, bardzo trudne warunki zespół Upojeni nam postawił i fajnie wygraliśmy, jesteśmy zadowoleni.
Myślisz, że to jest bardziej dobra dyspozycja rywali, czy czegoś może Wam dzisiaj zabrakło?
Ja myślę, że po prostu rywale już też nauczyli się troszeczkę tutaj grać, bo poprzedni mecz wygrali z warsztatem, więc też z solidną ekipą, więc widać, że się tutaj dobrze czują, wybiegani. Dzisiaj mieli tam kilku do zmiany, u nas bez zmian, gramy jedną szóstką, no ale udało się, fajne. Wolimy grać takie mecze na styku, gdzie trzeba naprawdę dać z siebie maksa, niż wygrywać po 10-0.
Właśnie o to chciałem zapytać, powiedz mi, jak tutaj się motywować, kiedy w każdym meczu jesteście faworytem i większość z tych meczy jest kończonych dosyć wysokim wynikiem?
Każdy mecz staram się właśnie na maksymalnej koncentracji grać, że właśnie z takimi pozornie słabszymi drużynami, które często się na nas spinają, bo wiedzą, że wygraliśmy poprzedni sezon, chcieliby też z nami wygrać, więc przed każdym meczem jest koncentracja, chłopaki to doskonale rozumieją i taki jest efekt, że bawimy się grą, ale też czujnie z tyłu w obronie.
Jest taki pomysł na kolejny sezon, aby zespoły, które z wami grają, grały w 11, żeby ktokolwiek miał tutaj szansę. Co o tym myślisz?
<laughs> Pomysł ciekawy. My też mamy swoje problemy i też gramy jedną szóstką, czasami z jednym do zmiany. Mam zawodników, którzy są wybiegani, ale czasami brakuje tego jednego do zmiany, więc na pewno widać, że zespoły spinają się troszeczkę, żeby na mecze z nami, więc nie jest to wcale tak łatwo.
Mówią o was, że jesteście zespołem kompletnym. Ja się z tym nie zgodzę. Jest taki jeden mankament, którego tutaj brakuje. Wydaje mi się, że nie znacie jednego słowa, które jest dość istotne, słowa porażka. Może tutaj przytoczę z Wikipedii tutaj, o co chodzi w tej porażce. Porażka to jest niepowodzenie w jakiejś dziedzinie życia, w dążeniu do wyznaczonego celu, po angielsku lost, defeat. Porażkę można ponieść w grze, rywalizacji, rozgrywce. Nie wiem, czy warto to zapamiętać w ogóle?
<laughs> Nie lubimy przegrywać. Zdarzały nam się tu mecze dawno temu, kiedy przegrywaliśmy, mieliśmy kłopoty kadrowe, ale odkąd ta kadra jest ustabilizowana, mam naprawdę świetnych zawodników. Jeden z naszych piłkarzy poszedł grać do wyższej ligi i musiał zakończyć z nami grę, więc to też to widać, że naprawdę chłopaki się rozwijają i ja się z tego bardzo cieszę.
Życzę wam, aby ta porażka była wam znana tylko w teorii. Dzięki bardzo.
Dzięki.